Co? Siema widzowie.
Siema, dzisiaj gotujemy klopsy!
Klopsy z piasku.
Oh yeah!
Ja jestem bardzo czysta, bo bawiliśmy się w piasku takim, ale takim czarnym.
Tak, bo to jest nowy piasek u nas.
<laughs>
Jezus!
Tak więc będziemy gotowali klopsiki.
Klopsy!
Możemy zrobić ze szczypiorkiem.
Uuu, klopsy!
Chodź, chodź. Właśnie na mnie. Na mnie! Na mnie, a nie na kamerę.
Uuu.
O! Udusiła mnie!
Ja jestem klopsem! Bye bye!
<laughs>
Jedzą mnie! O!
Zjedli naszego klopsika. Dobra, to lecimy gotować. Zuzia. Nina, ty gotujesz tu, ja gotuję tutaj. Widzami, siema. Yy, ja zacznę od podstawy.
To jest ziemniak.
Idziemy?
Ratuję talerz. Bo gotujemy dzisiaj.
Talerz. Ja sobie y, również mam tutaj talerz.
Klopsy. To jest podstawa naszych klopsów.
Ja również mam tutaj talerzyk i na tym będziemy kładli klopsy i będziemy robili ciasto.
Tak. Ja, na, ja robię teraz, ja robię klopsy. Najpierw jem a, ziemniaki. Muszę je jakoś ulepić.
Dobrze, ja będę robiła mielonkę. Kochani, znalazłam tutaj jakiś zakopany badyl. To się przyda. Bum, bum, szaka, taka. Jak tam u ciebie, Nina, idzie?
Dobrze, ja mam prawie... U, u, u.
Ja kopię dziurę, żeby mogła zrobić mielona. O, tutaj jakiś mały bobek tutaj wpadł i lecimy, robimy mielonkę. Lepiej z patykiem. Jak ci idzie?
Tutaj lepiej klopsy. To jest mój klops.
No nie twerkuj mi do telefonu.
Ba, zapomniałam mąki owsianej. Ba, mąka owsiana już się wklepała do naszego klopsa. Ej, kobieta loda.
Ja również. Dobra, dosypuję trochę białego tego.
A ja?
I ja sobie ugniatam. Zrobiłam pierwszego klopsa, a ja was muszę postawić, bo mi się ciężko myrda.
Już mi się, już mi się nie uda. Sobą jest.
Ona się tam pluje na jakieś klopsy, a ja ugniatam ciasto.
Ja też.
Muszę więcej mokrego dodać. Dam widzów, ty weź pogadaj z widzami.
Dobra. Dobra.
Gadaj, co robisz, a nie dobra i dobra.
Ja to... Dobra. Robię dzisiaj klopsy.
No to wiemy wszyscy.
Muszę... Dobra, teraz dodajemy mo... Nie. Jajko. Posypamy mojego klopsika. U.
Mm, mam dużo mokrego.
U, ja też.
Bez tak.
Ej, i nagle ten klops. Dobra, kładziemy ziemniaczka. Ja, ile będziesz miała klopsów?
Ja nie wiem, no żeby przynajmniej dwa były, co?
Chyba, to ja robię dwa.
Weź zrób trzy dla widza.
Dobra.
Jeden dla ciebie, jeden dla mnie, a, a trzeci, a trzeci jest dla widza, który dał suba.
Kto, jak ktoś zasubskrybuje?
Jak nie dał suba, to nawet nie myślę, że o klopsach.
Tak. Nie, nie damy. Co wy myślicie? Ej, jeszcze zrobimy ziemniaki.
To jak chcesz, to ty możesz zrobić dodatek ziemniaki dla osób, które zostawiły suba i like.
Tak.
Bo bijamy trzy, trzy koła!
Trzy koła. Nie, nie mogę, ale wbijamy trzy koła. Jestem bardzo szczęśliwa.
No właśnie, mamy dwa tysiące trzysta subików.
Tak. Dwa.
Yy, tak więc no, bliska.
Dwa.
Ja robię wegi megi. Nie wiem czemu mówię, że klopsy, które są z mięsa, będą wege. Dlatego, ponieważ mają szczypiorek. Ja mam pierwszego klopsika.
Dodatek jadalne kwiaty.
Mm.
Tak.
Ja chcę dużo tych klopsików, żeby się, żeby widz z subem mógł poczęstować całą rodzinkę. Tak. Jak wyślesz to jeszcze do rodzinki, to dorobimy bonusowego chicken nuggetsa.
Tak. Chicken nugget. Kobieto, w lodówce masz chicken nugget.
Ale to może też być chłopak, <laughs> bo mam też widzów chłopaków.
Chłopak, możesz mieć chicken nugget z lodówki za darmo od mnie i od Zosi.
No.
Więc subskrybuj i lajkuj.
No. I dostaniecie chicken nuggetsa dla rodziny. Przepołowicie go na dziewięć porcji.
Tak.
Co tam u ciebie?
Dobrze.
I popsuła jednego klopsika, ale już go naprawiła. Tak więc ja idę po <laughs> szczypiorek. Mamy szczypiorek.
Ziemniaczki.
Pum, pum, szakataka.
Posypka.
Pum, pum, szakataka.
Dla klopsików. Ja robię dla
Pum, pum, szakataka. Ona robi ziemniaczki dla widza, ale z subem.
Ja też.
Pum, pum, szakataka. Otwórz oczy. Ym, otwórz oczy i robią się y, klopsiki. Mm. Mm, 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 mm. Rwiemy szczypiora. Jakiś bambik cały czas tam gdzieś łazi.
Bambiczku, możesz nie łazić?
Nina!
Bo co? Muszę gościowi. I nagle to mu brać.
Jakiś typek powiedział elo. Bo ludzie sobie tutaj grają w y, piłeczkę.
Tak, pospolitą.
Ja mam y, dwa klopsy, szczyp, znaczy trzy klopsy z szczypiorkiem. Y, patrz, tu jest ta chrupka, Nina. O fu!
Patrz, ja mam wątróbkę.
Ona jest cała zgniła. Ale dotknij jej sobie, ona jest taka mięciutka. No nie rzucaj tego na mnie.
Weź to. To jest chrupek mój.
No tak!
Patrz! Patrz, co znalazłam! O!
Super.
I właśnie to będzie...
Dobra, dawaj, robimy pokaz naszych.
Nie, jeszcze nie skończyłam!
Dobra. Nina dokańcza swoje, a ja wam pokażę moje. Tu jest dużo szczypiorka, ale w środku go jest bardzo dużo, a nie chcę rozwalać, żeby widz mógł zjeść w całości, jeżeli widz dał suba. Jak widz nie dał suba, to nie zje w całości. Zje o tyle.
Dobra, moje gotowe!
Powietrze. No to zaraz opowiesz. No, tutaj jest klapsik, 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 klapsik.
Ja chcę pokazać. A to dla widza roślin.
No i jak widz nie lubi, to możemy posolić. Możemy dodać soli.
Ja posoliłam dla widza, który, uwie...
Dużo soli. Wiesz, to jest za mało soli, tak więc ja...
który uwielbia sól.
Patrz, ja tutaj muszę trochę posolić, wiesz?
To jest... Ej, to na niebie była łyżka. To dla widza.
To tu jest za mało soli i teraz jest super. No, zasypałam jednego y, solą, ale no. I rozwaliłam. Ten, ten nie jest dla widza, ten nie jest wi- dla widza, ten jest dla nas. A tu są dla widza.
Jest.
Jakiś kubar. Proszę, pokaż swoje. Uuu, ładnie.
To jest łyżeczka. Mo- możecie teraz się...
Delektować tą smaczną chwilą.
Um.
Chwila, chwila! Czy ty dałaś widzowi bez sub... Czekaj, bo kamera.
Nie, to był subem.
Czy to... Widzu...
Dałeś sub.
Subem, tak? Dałeś suba, bo jak nie, to wypluwaj mi.
Tak.
Wypluwaj to na łapę tu. No właśnie, no. By, było, było dać suba.
Kto zostawił widza, ten się zgłasza.
No, kto dał suba, to, to się zgłaszać w komentarzach.
Dobra, i, i ktoś się, i ktoś się zgłasza.
Jak napiszecie w komentarzu daj suba, to wam przypnę serce.
Tak. Dobra. I to był subem. Proszę, delektuj się.
Ta smaczna chwila. A potem, a potem rodzice pytają, ej Zosia, czemu ty masz całą kamerkę uczepaną y, w piasku?
Bo, zja, bo zjadłam klopsiki.
<clears throat>
Robię tak.
Dzięki za oglądanie, ludzie.
Bye bye, ludzie.
E, napisz, napiszcie w komentarzu, czy wam smakowały klopsy i zaraz się widzimy. Nie, znaczy nie zaraz. No, zrobimy kolejny pojedynek. A czy nie pojedynek? Będziemy znowu gotować. Co będziesz chciała gotować?
Um, funky cake'i.
Pancake'i. To to będziemy pancake'i robić. Dzięki za oglądanie. Daj suba.
A ja